Cześć, mam na imię Iwona. Jesteśmy w Belgii od ponad dwudziestu lat. Można powiedzieć, że jesteśmy starymi wyjadaczkami. Niejedno w tym kraju widziałyśmy i niejedno przeżyłyśmy.
Cześć, ja jestem Monika. Do Belgii przyjechałyśmy w poszukiwaniu pracy i lepszych perspektyw. No i znalazłyśmy się w lesie. Długo by było opowiadać o tym, co się wydarzyło przez ostatnie dwadzieścia lat. Natomiast możemy opowiedzieć o tym, co robimy teraz, a teraz żyjemy na własnych zasadach i spełniamy własne marzenia. Krótko mówiąc, chciałyśmy przekuć naszą pasję w pracę, która wreszcie będzie nam dawała satysfakcję.
I pieniądze.
Pieniądze, dużo pieniędzy. W czerwcu ubiegłego roku stworzyłyśmy facebookową grupę Wakacje w Belgii.
Głównym powodem jej powstania było to, iż zdawałyśmy sobie sprawę z tego, że podróżowanie w obecnym czasie będzie bardzo mocno ograniczone. A my miałyśmy mnóstwo pomysłów na podróżowanie po Belgii, na to, jak o niej opowiedzieć i zachęcić do odkrywania jej zakątków, ponieważ same nieustannie właśnie to robimy.
I od tego,
Odkrywamy Belgię na pieszo. O!
<laughs> I od tego czasu po prostu chodzimy. A co Wam możemy pokazać? Możemy Wam pokazać Belgię, jakiej jeszcze nie znacie, bo Belgia to nie tylko Bruksela.
Belgia jest bardzo małym krajem, ale kryje w sobie wiele ciekawych zakątków.
O czym chciałybyśmy Wam opowiedzieć? Przede wszystkim o tym, jak odkrywamy Belgię wędrując.
Jesteśmy tutaj ponad dwadzieścia lat, więc tak naprawdę na każde pytanie mamy odpowiedź. Znamy smak belgijskich gofrów i belgijskiej czekolady. Właściwie nic co belgijskie nie jest nam obce.